Oto historia o najgroźniejszym ze wszystkich piratów z Minecraft, który na swej zjawiskowej łajbie przemierza oceany, walczy ze stworami i bezczelnie plądruje królewskie skarby. Jednak póki co płynie na swej szalupie, zbliżając się do statku, który stanie się jego pierwszą prawdziwą zdobyczą. Wyrzuć załogę, by przejąć statek. Oj, zrobię to bardzo chętnie, bo nasza szalupa, jak widzicie, nie spełnia zasad B H P. A każdy prawdziwy pirat wie, że od zasad bezpieczeństwa nie ma nic ważniejszego. Trzech ziutków na pokładzie. Wyglądają na nieuzbrojonych, w przeciwieństwie do mnie. Ponieważ tak, mój rapier jest już w gotowości. Wygląda na to, że odbywają się jakieś zawody w łowieniu łybek. Czy jest tu jakieś wejście? Aha, tak jest! Wspaniała drabinka. Pytanie, czy jestem w stanie, aha, tutaj się dostać. I teraz wystarczy ich tylko siup ze statku won, papa, jeden, drugi i jeszcze trzeci.
Eee, moja łyba.
Czego od nas chcesz?
Jak to czego? Żebyście się wreszcie umyli. Spójrz na siebie, zafajdańcu. Won do wody, jest cieplutka, nie martw się.
A gdzie mydło?
Trzymaj mydło, to jest mydło. Wyszoruj się porządnie, przejmuję tę łajbę. Niech zawiśnie piracka bandera. Piękna czacha. Aj, aj. Statek przejęty. Możemy wypływać w otwarty ocean. E, co, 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 co on tam gada?
Ja taka po po po
Cze- czego chcesz?
Zapomniałem wziąć mojego naparu z gówna.
To już nie jest mój problem. Dobra, ja stąd odpływam. Ale nie, no powiem wam szczerze, przesiadka na nową brykę totalnie na plus. Co właściwie na tym statku jeszcze się kryje? Ponieważ hej, tutaj przecież jest nawet jakiś magazyn. Okej, na dole mamy skrzynki z zapasem łybek, a tutaj zapas bananów. Nie sądziłem, że trafimy na bananowy transportowiec, ale tak, od czegoś trzeba zacząć. Czas na bananową eksplorację. Oho, albo moje pirackie oczy mnie mylą, albo na horyzoncie wyłania się jakiś ląd i to nieopuszczony ląd, ponieważ na nim są jakieś ślady aktywności ludzkiej. To, to wygląda mi na statek. Ognisko i... I żelazny? Dobra, muszę podpłynąć bliżej. W razie czego mam swój żelazny rapier i nie zawaham się go użyć. Ej, żelazny! Żelazny!
O, dealer, przypłynąłeś idealnie na obiad!
Obiad? O czym ty gadasz? Co tu się wyprawia? Nie, stój, żelazny! Nie atakuj tych kapucynek!
Co ty gadasz, głodny jestem, muszę coś zjeść, a to są tylko małpy. Słyszałem, że są dobre.
Okej, nie, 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 poczekaj, żelazny, chwila, chwila. Już do ciebie płynę.
Nie, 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 to jest zły pomysł, czekaj, tu są rekiny, ślepy jesteś!
O, Okej, faktycznie, dobra, po, podpłynę trochę bliżej. Okej, okay, i chyba już jestem wystarczająco wrąbany w wyspę.
O, stop, stop, idealnie. No, stop, stop, dobra, zatrzymuj się, zatrzymuj!
Ahoj, żelazny, jak widzisz, zostałem piratem!
Haha, chyba skrzatem, a nie piratem. Mój dziadek to był piratem, ale miło, że chociaż próbujesz, nie?
Jak twój dziadek, dobra, to wspaniale, wspaniale, poczekaj, dobra, dam ci to jedzenie, nie poluj na te biedne kapucynki, a wy, wy kapucynki też uważajcie. Ej, nie, czekaj, one przecież chyba nawet zjedzą banany.
Dzięki, dzięki, czekaj chwilę, jak dla kapucynek, co, co ty gadasz?
Żelazny, spokojnie, spokojnie, mamy dużo bananów.
Ty dawaj im tego, to są szkodnikami, co ty robisz, możemy je zjeść!
Masz, masz, pobaw się nimi, zjedz je sobie. Zobacz, pa, starczy dla wszystkich. Ta małpiatka też potrzebuje bananów, zobacz! Udało się ją oswoić. Będziesz moją małpiatką, nazwę ciebie dealereq Junior.
Nawet wygląda jak ty, ale co ty na to, żeby zrobić z niej kotlety na przykład? Ja cię, jakbym zjadł kotlety.
Nie, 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 nie dotykaj Juniora. Junior idzie z nami, będzie naszym kompanem.
Czekaj, naszym kopanem, jakim naszym? Od kiedy ja z tobą pracuję?
No słuchaj, żelazny, masz wyjście. Albo będziesz tu siedzieć z tymi małpiatkami, albo popłyniemy razem szukać skarbów.
Czekaj, czekaj, skarbów? No zaczynasz mówić moim językiem. Czy ja tu mam jakąś mapę starą, sekundę.
Okej, no to wspaniale! Możemy się podzielić na trzy.
Jakie znowu trzy, my tu w dwójkę jesteśmy, mordo?
Jak to? No ja, dealer Junior i ty.
Zostaw już tę małpę, zjedzmy ją, serio, będzie koks.
Nie, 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 żelazny, żelazny, żelazny.
Co znowu, co masz za problem?
Jeżeli chcesz być majtkiem...
Majtki to ty powinieneś zmienić, bo śmierdzi, o czym ty gadasz?
No, no majtkiem, majtkiem, to jest funkcja na statku.
Ja mogę skarpetką.
Skarpetką jest dealer Junior.
Ech.
Chodź na statek. Popłyniemy zobaczyć skarb tego twojego dziadka. Junior, siedź sobie tutaj spokojnie. Grzeczna małpiatka.
Nienawidzę jej.
Majtek, idź, na, idź tam na górę, idź tam na górę. Jesteś bardzo niekulturalny, nieuprzejmy.
Mordo, to tu jest coś nie tak z tym statkiem, tu nawet fali nie ma, to się telepie.
Nie marudź, Majtek, kieruj nas, kieruj nas do skarbu.
Aaaa!
O, co, co, żelazny?
Dobra, to ta mapa to gdzieś tu pokazywała ogólnie, jeśli dobrze rozumiem.
O, wspaniale! E, no faktycznie, tuż za rogiem. To zróbmy w ten sposób. Ty, żelazny, poczekaj na statku, pilnuj go, bo nigdy nic nie wiadomo.
Aha, ja ci mapę daję, ty mnie tu zostawiasz?
Dlatego po skarb udam się sam. Powinno to być gdzieś tutaj w okolicy. Nie mam co prawda łopaty. Mam nadzieję, że nie będzie potrzebna. I chyba nie, bo to mi wygląda na jaskinię. Gorzej, że chyba nie tylko ja szukałem tego skarbu. Warto było? Nie, chwila, to są jakieś ozdoby. Tej czaszki ktoś tu położył, myśląc, że co, że mnie nastraszy? Jak coś to tak, udało mu się. Jestem lawofobiczny. Nie przepadam za takimi pomieszczeniami, nie chcę skończyć jak żeberka narożnie. Ale wszystko będzie dobrze, bo tak jestem mistrzem parkura. Uuu, za mamusię, <laughs> wszystko dobrze, za tatusia, za małpiatkę, za mojego ulubionego majtka i za moje ulubione majtki. O, takie slipki. O, bokserki, bokserki są wygodniejsze. Za ciocię Ninę i za wszystkich, którzy zostawili łapkę w górę. E, e. A, dobrze, udało się. Już chciałem na was nakrzyczeć, ale nie. Zostawiliście łapeczkę w górę, to naprawdę miłe. I dzięki temu udało nam się doskoczyć chyba tam, gdzie mieliśmy. Jeżeli tu nie będzie skarbu, to się wkurzę, ale nie! Skarb jest! W pełnej okazałości. Lapis, szmaragdy, diamenty i złoto. To wszystko fajnie, tylko nie, nie, nie mam kilofu. Ale dobra, w tej skrzynce mamy legendarny diament pirata śmierdziobąka. Sporo, to jest to, na, na czym mi bardzo zależało i to? Co, co to jest? Stinky Ray.
A. Okej, to ma dużo sensu. To się przyda. To, to się na pewno przyda. Znajdę do tego zastosowanie. Też bąki w butelkach. Nie, no świetnie, super, super. Smocze jajo, okej, to akurat fajne. O, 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 chyba powinniśmy stąd się zawijać. Zwłaszcza, że ej, ta lawa. Wydawało mi się, że ta lawa wzrasta. Okej, mamy na szczęście grappling hooka. Wystarczy dobrze się wstrzelić i wylatujemy stąd. Aj, aj, jesteśmy wolni z legendarnym diamentem.
Tam, dealer, szybko, patrz na to, chodź tu, dealer, szybko, proszę, Boże, Jezus, dealer, chodź tu, szybko, proszę.
Majtku, Majtku, udało się. Co? Co, co, co ty tam krzyczysz? Poczekaj, bo ja cię nie słyszę. No, co jest grane?
Patrz, to tam gonią nas piraci, gonią piraci, dealer.
Spokojnie, spokojnie, czekaj, jak? Jacy piraci? Przecież my jesteśmy piraci. Że tamci piraci?
Oni wiedzą o skarbie, Boże, oni wiedzą o skarbie, musimy uciekać szybko.
O nie! A! Co jest grane? Oni strzelają!
Strzelać, majtki! Strzelać! Nie, nie majtkami!
Ma, ma, majtki.
Strzelajcie!
A, a.
Łohohoho!
M- mówiłem, mówiłem, że majtek to normalna pozycja na statku!
Aaaa! Normalne? To, to jest upokarzające, co jak jestem brudny na przykład, to jestem co, brudne majtki?
Nie jest upokarzająca? Ale dobra, tak, musimy odpływać. O nie, o nie, zgonią!
Ten skarb jest nasz!
Nie!
<laughs> Na, na prawo, na prawo, na drugie prawo!
Nie jest nasz ten skarb dziadka mojego majtka, więc odczepcie się od nas!
Weź ich stąd, uciekajmy!
Dobra, zjewamy, zjewamy żelek! Ich statek jest większy, raczej tu utknie.
Panie sterniku, jak pan płyniesz?
O, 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 dobrze, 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 zwiewamy stąd, zwiewamy stąd!
W lewo, w to drugie!
O nie, tu jakieś dziady wielkie pływają!
Co to jest, dealer? Co to jest?
Dobra, musimy go wyminąć. Okej, chyba się udało! O, dorwij ich, dorwij ich, tamtych złych piratów! My jesteśmy ci dobrzy oczywiście.
Jeszcze was dorwę!
Zgubiliśmy ich!
Ta, ta, chciałbyś, jasne. Majtek, o co chodziło? Ty wiesz, co to za dziomy?
No i czy ja wiem, to, to są te dranie, co mnie wyrzuciły za burtę. To jest najgroźniejszy pirat, jaki żyje na świecie!
Uuu, okej, dobra, to trzeba faktycznie zawijać stąd. O, co się dzieje? Co się dzieje? O nie, musieli nas trafić. Dobra, dobra, płyniemy.
Musimy się schować w zatoce pirackiej, tam nas nie znajdzie!
Dobra, no to kieruj, kieruj! W Zatoce Piratów wyklepiemy nasz stateczek i wszystko się jakoś ułoży.
O tak, to tu! To to jest Zatoka Piratów!
No właśnie widzę, ale Majtku! No, no, Majtku, tak, no musisz się przyzwyczaić, jesteś Majtkiem.
Powiedz do mnie jeszcze raz, Majtku, to... Ah!
Majtku, te statki są ogromne! Przecież nasz przede to jest jakaś malutka pchełka, ale spoko, przynajmniej zaparkujemy bez problemu. Daleko nim nie popłyniemy. Wydaje mi się, że mamy dwie opcje. Albo go nareperujemy, albo... O właśnie, przejmij inny statek. Użyj podstępu. Majtku?
Mówiłem ci, żebyś przestał, typie!
No, ale jak mam się nazywać?
Nie wiem, cokolwiek inaczej, jakkolwiek skarpetka!
Nie, ja, jesteś Majtkiem. Majtku, pilnuj tego statku. Raczej nikt nie będzie chciał go okraść, ale nigdy nie wiadomo.
Znowu mnie omijają przygody, tak? To, to o tym mówisz?
A ja pójdę na ląd, wyczaić temat. Wie, wiesz, gdzie tutaj szukać jakichś ludzi?
Tam jest karczma, pewnie tam siedzą jak zwykle, tylko uważaj na nich.
Dobra, udam się do karczmy. Karczma, karczma, karczma. Gdzie tutaj może być ta karczma? O, czy to jest ta karczma? O, dzień dobry, dzień dobry!
Mam na ciebie haka.
Okej, przepraszam, czy to na pewno jest ka karczma? To, to jest karczma?
Nie, ale mam na ciebie haka.
Dobra, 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 nie wiem, to jest bardzo dziwne. O czym ty do mnie mówisz? Ja cię nie znam!
Zobacz, sprzedam ci hak, będzie ci pasował.
Okej, nie, no faktycznie jakby fajnie pasuje na mnie, ale ja nic nie mam. Mam tylko e, banana, rybę, mam rybę. Nieświeży chleb i bąka w butelce. Miłego dnia! A, dobra, nie, ja stąd idę. Ale z jednym miała rację, faktycznie Ten hak pasuje do mnie fenomenalnie. Arr! To może jest ta karczma. Tak, to jest karczma. Tak przynajmniej głosi ten znak. O, o, o.
A, o, cześć kamracie!
Eee, cześć, kamracie, to chyba on nas gonił.
Słuchaj, wiesz co mi... <laughs> Okradli mnie, rozumiesz?
O, okradli cię, okradli cię.
Okradli mnie, okradli mnie.
Jak czego ci okradli?
Banda złodziei, decydentów, kurczę.
Banda... O nie, kto to mógł być, że cię okradł?
Eee, a, a odkąd wącham klejcu, mam dziury w pamięci. Okradli mnie z diamentów, złodzieje.
Diamentów, nie, nie, bardzo mi przykro.
Eee. Ale nie ma co się smucić, dorwę ich. Patrz na to bydle, karmazynowy rekin. Zobacz, ile to ma armat.
Karmaznowy rekin. Aha, e, a, czy to jest twój statek?
Zobacz, ile to ma armat.
Wow, e, to jest chyba największy statek w całym porcie.
Rozniosę ich w drobny mak.
E, dobra, to słuchaj, miłego dzionka, powodzenia, masz, masz trochę bananów. E, odpocznij sobie, odpocznij sobie chwilę.
O, banany. Dzięki, dzięki, przyjacielu kamracie.
Wszystko będzie dobrze. O Boże, jak dobrze, że on wciąga klej i nie pamięta, że tak naprawdę ja byłem na tym statku. Ale szczerze mówiąc, ta łajba jest naprawdę epicka. Gdybym tylko wiedział, jak...
Chcesz, kartofelek, przejąć ich statek?
Gościu, chcę, ale nie wiem, czy potrzebuję rad od gościa, który leży pod stołem.
Ha? A, leżę tu, bo tu jest wygodnie, naprawdę, moje plecy w końcu się rozprostowały.
Nie wątpię, że ci wygodnie?
Słuchaj, kartofelek, zaraz będziemy...
N- nie, nie mów tak do mnie.
Co? Co nie mów tak do mnie?
Nie, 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 Mo- możemy trzymać dystans?
No ale co ty chcesz, przejąć ten statek, czy nie?
No tak, chcę, chcę lepszy statek.
No. No ja wiem, bo twój statek to mały zipek. Słuchaj, cała ich załoga zaraz będzie piła miód na umór, a ja będę pił z nimi. No, a jeżeli chcesz przejąć ten statek, to mam...
Czekaj, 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 i niby czemu mam ci ufać?
Ej, ej, po pierwsze to mi nie przerywaj, okej, ci mówię, gościu, bo zaraz się rozliczymy, to będzie okej, ty, ty już się nic nie dowiesz, okej?
To, dobra, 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 w porządku, już, masz, masz, spoko, zjedz sobie.
No, no, u, a, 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 sorry, sorry, lubię tak po prostu banany bardzo. No dobra, słuchaj więc młody, to będzie niebezpieczna misja, będziesz musiał pływać normalnie pod wodą lub...
To, to nie brzmi jak bezpieczna misja.
Ej, ej, już ci coś powiedziałem, ty w ogóle umiesz pływać, jesteś piratem, wiesz o tym, że piraci pływają?
No tak, tak, wiem!
No, no, no to...
Jestem piratem, jestem piratem!
No, no to ogar, słuchaj, wlatujesz do ich statku przez wychodek, rozumiesz, przez klapę kapitana, potem robisz zamieszanie w porcie, wysadzasz armaty i zawijasz stamtąd, rozumiesz?
To... Okej, okej, przez wychodek, picie miodu, nie no, super. Bycie piratem okazuje się niesamowitą przygodą, naprawdę.
Dobrze, panowie, idziemy pić lemoniackę, marmolackę i ten, klatkę też idziemy pić.
O, o, o.
Tak, oczywiście.
Ok, chyba mnie nie zauważył. Dobra, mamy to. W takim razie tylko chwila, żeby dostać się do środka statku. Statek jest strzeżony, ale zdaje się pusty. Dobra, nurkuję. Jak teraz trafić do tego wychodka? O, to jest chyba ta dziura. O, jesteśmy w środku. Teraz tylko przecisnąć się przez jakiś system tuneli i voilà! Jesteśmy w samej oto kajucie kapitana. Dziwnie się czuję. Wyszedłem kibla. Jestem odwrotnością kupy. W sensie kupa w...
Nieważne! Przepis na... O nie, dobra, diamenty, szmaragdy, ale nie przyszliśmy tutaj, żeby to rabować. Przyszliśmy przejąć tę łajbę. A co jest na pokładzie? Mam nadzieję, że nikogo tutaj nie spotkam. Te lamusy nadal tam stoją i niczego nie widzą. A tutaj, poza jakimś ziomkiem w klatce,
Uszanowanko, ziomkiem nie jestem, ale mogę się nim stać.
bardzo mi miło.
Miło to było mi żyć na wolności.
Jeżeli mi pomożesz, to mogę cię uwolnić.
Panie, nie pożałuje pan. Znam wszystkie pirackie sztuczki. Jestem namiętnym kochankiem.
Mam pukawkę pierdziawkę i nie zawaham się jej użyć, popatrz.
To nie żaden przekręt, panie.
O, jest bardzo groźna. Witam cię w naszej załodze. Jak masz na imię?
Jestem zwykłym, normalnym człowiekiem.
Wow, do, do, dość oryginalne. Tak, już, nie bij mnie, jestem kapitanem.
Szukasz siana?
To, co jeszcze będziemy potrzebować, to w jakiś sposób zdobyć naszego majtka.
Ej, patrz, dealer, małpę znalazłem!
Który... Ej, szra...
Małpę!
cicho!
Dealer, słyszysz?
Cicho!
Małpę znalazłem!
Nie!
Co? Co ty mówisz?
Boże, weź tu podpłyń, majtek, podpłyń tu.
Nie słyszę cię, czaj, podpłynę!
Taki majtek, a się zesrał.
Nie, nie mów tak, to jest miły, miły koleś, to jest miły majtek.
Nienawidzę majtek, zawsze mnie uwierają.
Nie, nie, nie jest swędzący. No, okej.
O co chodzi, no? No mów teraz, no!
Zaraz ci wszystko opowiem. Zaraz ci powiem. Łap tego grappling hooka, okej, i wbijaj na pokład.
Co to jest w ogóle, jak się tego używa? Pojęcia nie mam. Co ty mi dajesz do ręki?
Tylko cicho, cicho, żelazny. Znaczy, majtku.
Mówiłem ci już coś o twoich majtkach, przestań.
Dobra, jesteśmy więc w całym komplecie. Teraz to, co potrzebujemy, to zrobić zamieszanie w porcie. Czy, ej, ej, ty, nowy.
Nowy to ci się przyda nos, jak tak będziesz do mnie mówić.
Tak, tak, sorry, sorry. Wiesz, jak użyć tych armat? Ro- rozumiesz to?
Niby umiem, ale one są takie duże i twarde.
O nie, co ja zrobiłem? Dobra, okej.
Bierzesz tę kulkę w pytalasz i bum!
Mm, pocisk, ładunek. Okej, chyba jesteśmy gotowi. Majtek, chodź tutaj na górę. W momencie, kiedy odpalę armatę, chcę, żebyś był już za sterem i żebyśmy od razu zmykali. Rozumie się?
No to przecież ja to rozbiję, ja nie umiem czymś takim sterować.
No, no, sorry, jesteś majtkiem, no jesteś majtkiem.
Weź coś łatwiejszego mi daj, nie wiem, mogę tu już posiedzieć po prostu, czy coś tu blisko.
Przepraszam cię, żelazny, no. W tym filmie jesteś majtkiem, już ustalaliśmy.
No ale jak? To przecież to jest zły pomysł.
O Boże. Dobra, lecimy po kolei. Pieseł, do ataku!
Co tam? Jak w twoją matkę?
Wow! Okej, teraz mój pocisk wybuchowy jeszcze lepszy. Ale rozwałka! I zawijamy stąd!
Ej!
O!
Oddawać mój statek, szczury lądowe!
O, to ten, to ten! Jakie szczury lądowe? To ty jesteś na lądzie?
Nie, ja jestem...
No, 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 w porcie, w porcie teoretycznie.
Oddawać statek!
Sorry, ale nie!
Bo porachuję kości!
O!
I ty, kundlu, razem z nimi?
O!
Kto od ciebie brał te wszystkie kredyty, co?
O!
Alarm! Alarm, panowie!
Jaki alarm!
Statek nam kradną!
Bez przesady! Oj, od razu kradną, po prostu było pirackie przejęcie! Pieseł, o czym on mówił z tym kredytem?
A chcesz chwilówkę?
Nie, nie potrzebuję żadnej!
Mam naprawdę fajną ofertę.
Dobra, zaraz wylecisz za burtę, jeżeli to będziesz dalej ciągnąć. Odpływamy stąd! O nie, strzelają do nas, naprawdę! Dobra, Z mojej pukawki pierdziawki! A masz! Hyc! Nie, dobra, ta, ta armata była chyba lepszym pomysłem. Dobra, ważne, że póki co płyniemy! Cały kurs! Naprzód! Płyniemy gdzieś w dal!
A wiemy gdzie?
No, no po prostu w dal, nie wiem, nie, nie wiem gdzie.
Splądrujmy królewski liniowiec.
Okej, okej, czekaj, to dobrze brzmi. Po, poprowadzisz nas tam?
Dawać mnie to kółko.
Wspaniale! Okej! Dobra, Majtek, schodź ze steru. Piesem nas poprowadzi.
Zbliżamy się, kapitanie.
Oho, faktycznie! Jakiś statek tuż po naszej lewej burcie.
O nie, piłaci, łatunku!
Oho, tak! To są piłaci! I lepiej przyszykuj swoje towary. Bo, bo, bo zaraz przypłynie twój stary... Nie. Panowie, jesteście gotowi na abordaż?
Albo co? Tak, tak, gotowi, tak.
No, mam nadzieję! Ale najpierw ostrzelajmy ich łajbę! To, co teraz nam się przyda, to dostać się na bocianie gniazdo i ostrzelać tych drani, jednego po drugim. Jest ich naprawdę sporo, na pewno więcej niż nas na naszym stateczku. Ale przecież to my mamy najlepszą technologię. Nie jest to łatwe, trochę strzelam na opak, ale zdaje mi się, że tak, zdecydowanie robimy im jakieś szkody. Cyk, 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 cyk! Dobra, dobra, dobra!
Łatunku!
Słychać, wiecie? E, e, zna znakomicie. Teraz czas na abordaż! Ar, załogo, do boju! Yeah! Arr! Przejmujemy tę łajbę! Ty jesteś kapitanem tego statku?
E, to, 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 tak, ja jestem kapitanem twojego statku.
Wspaniale, w takim razie jest pan zaaresztowany, zaanektowany.
Dobrze, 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 tylko zostawcie złoto.
Do, dobrze, o, o, to tak. Jakie jest złoto? Czekaj chwilę, ale co wy tu przewozicie?
Złoto zostaw!
Yo! Wspaniale! W sumie wiesz co? Szczerze powiedziawszy, złoto mnie nie obchodzi w momencie, kiedy będę mieć neteryt i diamenty.
O nie.
Więc dobra, idziemy, idziemy do niewoli, idziemy do niewoli. Zrobimy tak zwany odwrócony abordaż. Proszę budować się do naszego statku.
E, ale dlaczego?
Pro, albo za burtę, albo z pu pukawki pierdziawki, a tego nie chcesz.
Po co? O nie, dobrze, dobrze.
Proszę, proszę za mną, do, proszę, proszę tędy.
Bardzo mi się to nie podoba.
Tutaj jest twoja nowa cela.
Jaka ceła?
No jaka cela?
Ja jestem książę Hełmełegilda.
Nawet nie wiem, bo nie mówisz R. Nie rozumiem, co mówisz!
Hełmełegilda.
I wiesz co?
Eee.
Nie obchodzi mnie to. Nie, nie umiem zamknąć tego. O, o, dobra, już poszło.
A!
Okej, udało się! Załogo! Mamy naszego zakładnika i mamy skarb do przejęcia. I to właśnie jest ta piracka przygoda. Czas tylko tak ustawić naszą łajbę, by wygodnie przepakować cały skarb na nasz statek. Ej, co to robi? Ej, to jest ten potwór, którego widziałem wcześniej! Ej, załogo! Musimy atakować tego dziada! Co, co, co ten dziad robi? Czy on, czy on podgryza statek? On zjadł statek! Nasz skarb! Ty chamie! Złodzieju, wracaj! Wracaj, nie! Wypadnę ze statku! Dobra, czekajcie! Nie, chwila!
Nie wziąłeś ode mnie kredytu.
No mogę, mogę wziąć tą chwilówkę! Tak bardzo potrzebuję twoich pieniędzy! Nie, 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 słuchajcie, niedobrze. To nie miało tak wyglądać. Kliknij jakiś filmik na ekranie, bo już mi wstyd. Wstyd, wychodź z tego filmu, klikaj cokolwiek.